Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kaktus i jak na, zapewne na samym początku zauważyliście, mam dużo lepszą jakość audio. Tak, pogamrałem w ustawieniach i wreszcie udało mi się zmienić to audio. I ogólnie odblokowałem wczoraj lotnię za wyzwania. Co? Ale lag był. Dobra, kto napisze lag, przypnę mu serduszko, piszcie laga, właśnie otrzymacie serduszko. Mm, ogólnie założyłem coś podobnego do YouTube'a. E, firmy Minty, które będę promował prawie na każdym odcinku, więc no nie zdziwcie się, no bo wiecie, swoje firmy warto promować. Firma Minty się nazywa. Nie śmiejcie się z nazwy. I by the way, kupiłem sopel lodu, więc możecie napisać, jak wam się podoba. No dobra, uciekam, bo to się źle skończy. A mamy naprawdę jeden przedmiot, którego nie chciałbym marnować. No nie, no widzowie, to skandal, skandal, powtórzę, skandal. Dobra, tak więc my lecimy sobie z kolejną próbą niż drugą. E, I również, jak widzicie, hot dropik jest, e, znaczy no hot drop. Sklepowa z hot dropem, ale jakoś znudziła mi się ostatnimi czasy sklepowa, więc lecimy sobie właśnie na zalew zastoju. Mm. Jak widzimy, tam trzy, cztery, pięć osób z nami leci, plus my to sześć. E, lądujemy sobie na domku w hotelu. Na dużą potkę, żeby lądował, to serio taka rzadkość, bym powiedział. Nie zawsze to każdy lata, przynajmniej tak mi się wydaje. Ej, ale my mamy dobry lód, widzowie. Yy, O P bym zrobił tak, okej. I naprawdę mamy dobry lód. O, naprawdę mamy dobry lód. Moim zdaniem jest to najlepszy kilof w giereczce. Teraz nic nie mówię, bo się skupiam. Aha, bo to, to jest dopiero. O. Siema, byk. A ciul, cię w plecy. Aha, ktoś tu był. I co ty gadasz, że nikt nic nie kupił od pana Ciocha? Dobra, chodź pan Ciocho do strefy, bo wiesz. A, pan Ciocho w sumie sobie będzie ze mną biegał. No naprawdę to jest chłop.
Dobra, ty sobie chyba jeszcze chłopie, nie zasługujesz na prestiż. I on może wejść do łódki? Ale że kaktus zrobił fraga? Chyba jednego na tysiąc lat? Ale że kaktus zrobił drugiego fraga i ma kurde w masę lutu? Ile ja mam potem? Widzowie. Chłop idę tu podjechać, jeszcze. Nie ma zabawy. Dzisiaj Wigilia, wybacz. No co ty gadasz? No co ty gadasz? Że jesteś na takim poziomie na pocenia, ty chłopie, ty śmieciu. Aż ty masz R P G. Jesteś potencjalnym zagrożeniem. Chłopie, ja mam w boksie. Co, co ty gadasz? Nie, kurde, trzynaste miejsce. Ale widzowie. Było dobrze. Pan Gabrielek sześć dziewięć był lepszy. No, no, może nie był lepszy, ale jakoś tak zawsze jak nagrywam, to jestem jakiś taki zestresowany tym. Ale generalnie, jak taki odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie, aby tutaj zostawić tak, no, o, fajne malowanie. Mi się wydaje, że tak z dziesięć łap w górę myślę, że dacie radę, więc zostawcie oczywiście e, subika z dzwonkiem na kanale, ponieważ naprawdę byłoby super. E, patrzcie, za dwa levele w ogóle będziemy mieli e, panią Wave. E, Okej, tak więc e, przypominam, Minty, pierwszy link w opisie. Wpadnijcie, wpadnijcie, oglądajcie, ponieważ szukamy osób do teamu. E, no i co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jak taki odcinek wam się spodobał, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapeczkę do góry, suba z dzwonem i trzymajcie się. Siemka.